A więc wojna.
1 września 1939 roku wojska III Rzeszy bez wypowiedzenia wojny przekraczają granicę z Polską, łamiąc pakt o nieagresji. Wykorzystując taktykę wojny błyskawicznej, Niemcy realizują zatwierdzony przez Adolfa Hitlera biały plan, plan podboju Polski. Jeszcze na pobojowiskach zmagań wrześniowych rozpoczynają działalność podporządkowane rządowi Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie struktury państwa podziemnego. Po przegranej wojnie obronnej żołnierze polscy odbudowują swoją armię w konspiracji. Wielu tych, którzy walczyli we wrześniu 1939 roku, angażuje się w dalszą służbę w zorganizowanych oddziałach konspiracyjnego ruchu oporu. Kim byli i jaką rolę w walkach pamiętnego września, a później największej podziemnej armii, która istniała podczas II wojny światowej w okupowanej Europie, odegrali bohaterowie ziemi kieleckiej. Możemy o tym opowiedzieć dzięki odnalezieniu unikalnych materiałów archiwalnych, wśród których znajdują się wspomnienia uczestników tamtych wydarzeń. Bohaterowie tamtego września. Cykl dokumentalny Sebastiana Przybyłowicza i Marka Jedynaka.
Podporucznik piechoty służby stałej Kazimierz Miarczyński. Do wybuchu II wojny światowej służył w Korpusie Ochrony Pogranicza w batalionie KOP Kopczyńce pod dowództwem podpułkownika Eugeniusza Sokólskiego. W trakcie mobilizacji objął stanowisko dowódcy kompanii przeciwpancernej 3. Batalionu 165. Rezerwowego Pułku Piechoty.
165. Rezerwowy Pułk Piechoty zmobilizowany został 27 sierpnia 1939 roku w ramach mobilizacji alarmowej dla 36. Rezerwowej Dywizji Piechoty.
Dr Marek Jedynak z delegatury IPN w Kielcach.
Jednostką mobilizującą był 17. Pułk Piechoty stacjonujący w Rzeszowie oraz batalion KOP Kopczyńce. Z 17. Pułku utworzone zostały dwa bataliony piechoty, kompania zwiadu, kompania przeciwpancerna, dwa plutony po trzy działa przeciwpancerne, pluton łączności, pluton pionierów, pluton przeciwgazowy. Dowódcą pułku wyznaczony został podpułkownik Zygmunt Gromadzki, dowódcą pierwszego batalionu major Marian Tinc, dowódcą drugiego batalionu major Stanisław Inglot, trzeciego batalionu podpułkownik Eugeniusz Sokulski.
Wyposażenie pułku pochodziło z magazynów mobilizacyjnych i zorganizowane zostało przez kwatermistrza 17. Pułku Piechoty.
Mobilizacja miała miejsce w budynkach użyteczności publicznej w Rzeszowie i okolicznych wsiach. Przybycie ludzi, dostarczenie umundurowania i uzbrojenia odbyło się we właściwym czasie i sprawnie. Opóźnienia były jedynie w pracy kompanii poborowej koni i wozów. Zawiązki oddziału mobilizującego się tworzyła kadra 17 Pułku. Mobilizację ukończono całkowicie. Stan fizyczny i moralny naszych ludzi był dobry.
W dniu 30 sierpnia pułk transportem kolejowym przerzucony został do stacji docelowej w miejscowości Szydłowiec, skąd 31 sierpnia marszem podróżnym przeszedł do wsi położonej 10 km na wschód od Końskich, zatrzymując się na postój podróżny. Odległość przebyta wynosiła około 32 km. Zmęczenie na skutek marszu było wśród żołnierzy duże. Zaopatrzenie oddziału w żywność szwankowało. 1 września wiadomość o wybuchu wojny wywołała niemałe poruszenie.
O godzinie 13 otrzymuję rozkaz przesunięcia oddziału na zachód od miejscowości Końskie nad rzekę Czarną, gdzie mam zadanie zorganizować obronę przejściową. Na skutek działania lotnictwa i możliwości czasowych dowódca decyduje się rozpocząć marsz o godzinie 18. Odległość do przebycia wynosiła około 15 kilometrów. Przemarsz na nakazane miejsce postoju w dniu 2 września zakończył się o godzinie 1. Mieliśmy trudności w organizowaniu obrony na skutek ciemności i nieznanego terenu. Kolejne 2 dni organizowaliśmy obronę. 4 września na naszych stanowiskach pojawili się pierwsi uciekinierzy z 7. Dywizji Piechoty. Przechodząc przez trzymany przez nas odcinek, budzą niepokój wśród żołnierzy. Widać brak organizacji zmierzającej do opanowania sytuacji. Zaopatrzenie szwankuje.
5 września w godzinach rannych na przedpolu pierwszego batalionu pojawił się niemiecki pluton rozpoznawczy piechoty z jednym czołgiem. Po krótkiej wymianie strzałów pluton wycofał się. Przez dalszą część dnia brak było styczności z nieprzyjacielem, a w godzinach popołudniowych dowódca otrzymał rozkaz przesunięcia oddziału 8 km na południe od zajmowanych stanowisk. Przesunięcie nastąpiło o godzinie 19 marszem ubezpieczonym. Przez cały czas nie nadchodziły wiadomości zarówno o oddziałach własnych, co do których przychodzą bardzo skąpe wieści, jak i o nieprzyjacielu, o którym mimo wysiłków dowódcy pułku nic nie wiedziano.
6 września dowódca naszego pułku otrzymuje szczegółowe dane co do sytuacji wraz z rozkazem najszybszego wycofania się w kierunku na Wisłę, maszerując przez rejon Szydłowca na Solec.
Rozpoczyna się początkowo planowany i zdyscyplinowany marsz aż do momentu osiągnięcia rejonu Szydłowca. Szydłowiec zajęty przez oddziały broni pancernej Niemców, a tym samym odwrót zagrodzony. Pod wieczór 7 września działka przeciwpancerne spędzają nieprzyjacielskie czołgi, niszcząc 12 sztuk. Za czołgami wycofuje się niemiecka piechota. Droga do dalszego marszu wolna. W tym momencie zaczyna się jednak chaos. Tabory na skutek zawał leśnych pozostają. Oddziały mieszają się. Wielu żołnierzy ucieka. Marsz w nocy z 7 na 8 września powoduje niemal całkowite mieszanie oddziałów. Ich uporządkowanie następuje dopiero za dnia 8 września.
Po nocnym marszu spod Szydłowca w kierunku Wisły zabrakło około 1/3 stanów osobowych. Broń ciężka została w rejonie Szydłowca. Stan psychiczny żołnierzy był na granicy nerwowości i podatności na panikę. W ciągu dnia oddziały 165. Pułku maszerowały lasami, ostrzeliwane stale przez artylerię nieprzyjaciela, ale nie było bezpośredniej styczności z wrogiem. Noc z 8 na 9 września i przebyte dziesiątki kilometrów spowodowały kompletne wyczerpanie ludzi.
Nie bez znaczenia był tu również całkowity od 4 dni brak żywności. Żołnierz żył tym, co znalazł w polu i pozostawionych przez inne oddziały taborach. W tych okolicznościach 9 września o godzinie 9 szef sztabu 36. Dywizji wydał rozkaz rozproszenia oddziałów, a raczej ich pozostałości i przekradania się grupami, względnie pojedynczo, na drugą stronę Wisły. Rozkaz swój motywował niemożliwością dalszego posuwania się w tak licznym oddziale.
Wisła od miejsca rozpuszczenia oddziału odległa jest o 11 kilometrów. Mosty na Wiśle wysadzone. Nad Wisłą znajdują się oddziały niemieckie. W czasie zakopywania i niszczenia broni, którą miało się zostawić, panuje ogólna rozpacz. Z grupką 10 ludzi maszeruje pod osłoną nocy i przedostaje się na drugą stronę Wisły w dniu 11 września. W Annopolu dowiaduje się o organizowaniu przez pułkownika Stracha oddziałów do dalszej walki. Organizacja miała miejsce w Kraśniku. Wielu żołnierzy z tych oddziałów miało szczerą chęć dalszej walki. Niemniej jednak wielu było trzymanych jedynie przez kuchnię. Z Kraśnika nie pamiętam, w którym dniu wymaszerowaliśmy do Krasnego Stawu, skąd w dalszym ciągu zmierzaliśmy w kierunku na Zamość.
19 września oddziały polskie w sile około dwóch batalionów dotarły pod Zamość i zajęły linię obronną na wschód od miasta, zamykając tym samym szosę na Hrubieszów. Sam Zamość był już obsadzony przez Niemców.
Prawdopodobnie Niemcy przebywający w mieście zostali chwilowo otoczeni przez wojsko polskie. Usiłowania wypadów ze strony niemieckiej kończyły się niepowodzeniem. Ściągnęło to jednak silny ogień artylerii niemieckiej na polskie stanowiska. W wyniku ostrzału zginęło 3 polskich oficerów i 30 szeregowych, a dalszych 70 żołnierzy zostało rannych.
22 września podczas dalszych walk w rejonie Zamościa porucznik Kazimierz Miarczyński został ranny odłamkiem i przewieziony do szpitala polowego w Hrubieszowie. 2 dni później do miasta wkroczyły oddziały sowieckie, kierując się dalej na zachód. On sam zdołał wydostać się z miasta, ale niedługo potem dostał się do niewoli niemieckiej. W niemieckim oflagu spędził całą II wojnę światową. Po wyzwoleniu obozu wstąpił do formującej się w strukturach II Korpusu Polskiego we Włoszech 16. Pomorskiej Brygady Piechoty. W chwili spisania relacji w listopadzie 1945 roku porucznik Kazimierz Miarczyński służył na stanowisku dowódcy kompanii przeciwpancernej w 66. Batalionie 16. Pomorskiej Brygady Piechoty II Korpusu Polskiego we Włoszech.
Była to audycja Sebastiana Przybyłowicza i Marka Jedynaka z cyklu dokumentalnego Bohaterowie tamtego września. Realizacja i opracowanie muzyczne Tomasz Tamborski. Wystąpili Andrzej Cempura, Mirosław Bieliński, dr Marek Jedynak z delegatury IPN w Kielcach.
W audycji wykorzystano materiały zgromadzone w Instytucie Polskim i Muzeum imienia generała Sikorskiego w Londynie.